Hej, siemaneczko, z tej strony Cypher. Dzisiaj będziemy testować sobie mod upgrade'owania maszyn. Polega on mniej więcej na tym, że możemy y, zainwestować pieniądze w maszyny i zrobić, że na przykład y, ciągnik będzie mniej spalał litrów na jakiś tam dystans. Lub też na przykład w kombajnie możemy zwiększyć zbiornik, powiedzmy, jeżeli w zbiorniku się mieści trzy tony, to możemy zmienić do pięciu ton. Tak więc zapraszam do oglądania. I zaraz wam coś pokażę. Wciskamy sobie klawisz, pyk i mamy tutaj kombajn i żniwiarkę. No akurat takich maszyn nie można ulepszać, ale to już można na przykład. Możemy ulepszyć sobie. Teraz mamy yy, półtora tony. Zupgrade'ujemy sobie do maksymalnego poziomu, czyli już jest yy, tona dziewięćset pięćdziesiąt kilo. Mm, dobra, teraz tutaj mamy mm, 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 mm. pojemność zbiornika. O ile dobrze, tak, pojemność zbiornika. Teraz mamy sto litrów, zupgrade'ujemy do stu pięćdziesięciu litrów. A tutaj jest yy, bodajże spalanie? Nie. Mm, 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 mm. Nie wiem, co to jest. Aha, yy, chyba szybkość opróżniania tego yy, ze zbiornika. Czyli sto dziesięć litrów na sekundę, a było tam mniej. Tak więc to wszystko działa. Zaraz zobaczycie. Ten niech kosi, tutaj ustawimy mu szybciej tam prędkość, żeby nie marnować czasu. <clears throat> Teraz lecimy sobie na przykład tutaj. Tak samo tutaj. No maszyny znowu nie można ulepszyć. Szkoda, chociaż moim zdaniem mogło być tak, że na przykład y, mogło być tak, że zwiększamy powiedzmy tam ciężar tej maszyny. No ale nie ma, no to szkoda. I tak, teraz w traktorze. Pojemność zbiornika jest siedemdziesiąt litrów. Sprawdźmy, tak, jest sześćdziesiąt dziewięć teraz. I teraz patrzcie. Yy, do dziewięćdziesięciu czterech teraz zwiększyliśmy sobie. Niestety kasy nie mamy. Nie, mamy kasę, co ja mówię. Yy, dobra, i teraz widzicie, już jest sześćdziesiąt dziewięć, ale trzeba dotankować, bo już nie jest dopełnione.
Oj Boże, co ja robię? Podjeżdżam do tego. Sorry, mój błąd. Miało być do tego. I, i dobra. I pyk. O. Jest dziewięćdziesiąt. Czyli jak widać działa. Dobra, teraz możemy jeszcze zupgrade'ować to, że będziemy mieli... Płacimy mniej za litr yy, ropy. Co to takie... No w sumie to nie za bardzo, bo to niby się płaci niby za tankowanie tak jakby na stację, ale no niech będzie. I tutaj mamy spalanie. Już teraz spala sześćdziesiąt dziewięć litrów na sto kilometrów. A upgrade'ujemy i mamy pięćdziesiąt dwa litry na stówkę. Tak więc z mojej strony to wszystko. I no mod powiem, że jest bardzo ciekawy. Możemy różne rzeczy nim robić, upgrade'ować. No szkoda, że jedynie tylko pojazdy, którymi kierujemy, że tak powiem. O, a nie, sorki. O, tutaj możemy jeszcze zwiększyć pojemność przyczepy. O, widzicie. A tego to nie wiedziałem. Dobra, teraz to by było wszystko. Aha, no tak, jeszcze dziesięć razy będę kończył. No, już, już widać, że więcej, już ma to na y, siedemset prawie kilo, a miał tylko półtora. Dobra, teraz już ostatecznie. Dzięki za uwagę. Zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oceniania. Dzięki, na razie.